Janów Lubelski, miasto w województwie lubelskim w powiecie janowskim, siedziba gminy miejsko-wiejskiej Janów Lubelski. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt piąty do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem miasto administracyjnie należało do województwa tarnobrzeskiego. Janów Lubelski jest położony na pograniczu Roztocza Zachodniego, Równiny Biłgorajskiej, południowego skraju Wyżyny Lubelskiej oraz północnego krańca Kotliny Sandomierskiej. Miasto znajduje się nad rzeką Białką. Na południe od Janowa Lubelskiego rozciągają się Lasy Janowskie, stanowiące zachodnią część kompleksu leśnego Puszczy Solskiej. Pierwotnie miejscowość nazywała się Biała, jednak jej nazwa została zmieniona w tysiąc sześćset czterdziestym drugim roku, gdzie w dokumencie pojawia się już nazwa Janów. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym roku do Janowa sprowadzono Dominikanów. Możemy w miejscowości zaobserwować resztki klasztoru, które teraz należą do kościoła parafialnego. Atrakcjami samego Janowa są między innymi zalew, dwa kościoły, źródełka, browar, ostoja konika biłgorajskiego oraz muzeum poświęcone kolejce, która kiedyś jechała z Biłgoraja do Stalowej Woli, a zahaczała o Janów Lubelski. Sam kompleks leśny wyróżnia się spośród innych lasów bardzo wysokim poziomem uwodnienia, mianowicie znajduje się tutaj dużo bagien, po których nie radziłbym chodzić bez przewodnika, po prostu można się utopić. Janów, pomimo że nie jest to miejscowość takiej rangi jak Kraków, posiada swoją legendę, legendę o gościńcu biłgorajskim. Car zlecił geodecie wytyczenie szlaku przez las, a raczej drogi prowadzącej do Biłgoraja po linii prostej. Niestety geodecie się nie udało wytyczyć takiej trasy i podobno popełnił samobójstwo. Dzisiaj istnieje jeszcze wycięta droga w lesie, prosta jak strzelił. Zapraszam do Janowa dla S D R N T V, Krzysztof Chmielnicki.